Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób zautomatyzować obieg dokumentów w naszej firmie. Każda organizacja tych dokumentów naprawdę ma całą masę, a praca przy tych dokumentach zajmuje nam multum, multum czasu. Dlatego w tym odcinku pokażę Wam genialną automatyzację, która pomoże Wam naprawdę oszczędzić masę czasu przy obróbce Waszych dokumentów. I teraz wyobraźmy sobie sytuację. Mamy dokument, gdzie nie ma konkretnej struktury. Na przykład tutaj wygenerowałem sobie dokument, jakiś raport kwartalny, fikcyjna spółka z o.o. No i tutaj mamy dokument, gdzie mamy kilka informacji na temat tej firmy, które chcielibyśmy sobie wyciągnąć, czyli na przykład nazwa tej firmy, kiedy została założona, w czym się specjalizuje. Możemy sobie wyciągnąć konkretne wyniki, załóżmy nas interesuje tylko i wyłącznie, nie wiem, koszt operacyjny z każdego kwartału i tak dalej, i ewentualnie jakieś plany na przyszłość, które ma ta konkretna firma. No i te informacje, pomimo tego, że są w tym konkretnym dokumencie, są dosyć problematyczne do wyciągnięcia, ze względu na to, że gdybyśmy to mieli robić ręcznie, dosłownie będziemy musieli znaleźć nazwę firmy, kopiuj, wklej do jakiegoś systemu, następnie data założenia, kopiuj, wklej. A jesteśmy to w stanie zrobić w naprawdę bardzo, bardzo prosty sposób. Jesteśmy w stanie sobie przygotować bardzo prostego forma, do którego będziemy wrzucali ten konkretny PDF. Następnie ten PDF będzie przerabiany, będzie nam wypluwał konkretne zmienne, czyli na przykład zmienna nazwa równa się nazwa tej konkretnej firmy, kiedy została założona i tak dalej, a następnie te informacje będą gotowe do tego, aby je wrzucić do naszego systemu, na przykład, nie wiem, systemu CRM, whatever, gdzie byście nie chcieli sobie wrzucić, tam na pewno będziemy mogli to zrobić. I teraz przejdźmy sobie do czegoś takiego jak N8N. N8N to dla osób, które nie wiedzą, jest to aplikacja do budowania różnego rodzaju automatyzacji i teraz zacznijmy sobie właśnie budowę takiej automatyzacji, która pozwoli nam wykonać taką konkretną operację. Pierwsze, od czego sobie zaczniemy, to będzie form. Tak jak Wam mówiłem, musimy podłączyć sobie formularz, więc nazwijmy go form, nie dajmy description, tutaj dajemy sobie file name i wrzućmy sobie na przykład plik. Zjedźmy sobie na dół, tutaj będziemy musieli wybrać file, możemy wrzucić multiple files i tutaj w zasadzie jest OK, zrobimy, żeby to było require. Zapiszmy to sobie. Oczywiście rekomendacje jakieś, zapiszmy to sobie i kliknijmy Execute Step. I teraz będziemy mieli formularz, z którego będziemy korzystali. Załóżmy, że będziemy chcieli jakieś dokumenty związane z zatrudnieniem pracowników przerabiać. Więc tutaj będziemy mogli sobie po prostu taki dokument wrzucić. Wybieramy sobie ten konkretny dokument, wrzucamy go, ja chyba, o, mam tutaj ten dokument, raport, fikcyjna spółka, otwieramy go sobie, wysyłamy i ten konkretny raport znalazł się już u nas w automatyzacji. Gdybyśmy go sobie pobrali, to jest dosłownie ten raport, który Wam pokazywałem przed chwilą.
I będziemy chcieli wyciągnąć z tego konkretne informacje, więc do tego użyjemy sobie takiego narzędzia, jakim jest Extract from File. Wybieramy sobie tutaj opcję PDF, a następnie wpisujemy tą nazwę, którą mamy tutaj. Ta nazwa wzięła się stąd, że tutaj w tym konkretnym formularzu będziemy mieli file name, to jest plik i więc w chwili, gdy wyślemy taki plik, no to otrzymamy nazwę plik. Dosyć proste, klarowne i jasne. Więc wpisujemy sobie tutaj nazwę plik. Plik dosłownie pyly i dobra, mamy to. Klikamy Execute Step i powinno nam to przerobić. I tak jak widzimy, dostaliśmy wersję tekstową naszego dokumentu. To, co Wam pokazywałem, to jest PDF, więc tutaj mamy konkretną wersję, która jest wersją tekstową. I co będziemy chcieli zrobić teraz? Teraz, gdy wyjęliśmy sobie informację z tego dokumentu, czyli wyjęliśmy tekst, będziemy chcieli użyć jakiegoś modelu sztucznej inteligencji, więc weźmiemy sobie na przykład OpenAI i wrzucimy mu message. Tutaj wybierzemy sobie model, ja preferuję 4.1, on jest jak na razie najlepszy do takich rzeczy, więc sobie go użyjemy. I teraz tak, musimy mu wpisać prompta. Co będziemy chcieli wyciągnąć? Załóżmy, że chcemy wyciągnąć nazwę tej spółki, kiedy została założona oraz wyniki finansowe z wszystkich kwartałów i konkretny opis i plan na przyszłość. Więc to jest tekst, który musisz przetworzyć. Dajcie mi chwilę, ja napiszę tego prompta i za chwilę przejdziemy sobie do niego. <clears throat> Dobra, no i przygotowałem prompta, jak mniej więcej wygląda prompt. Wygląda w taki sposób, że po prostu podajemy mu dane, mówimy, co chcemy wyciągnąć, czyli wyciągnij z tego dokumentu informacje takie jak nazwa firmy, data założenia, koszty operacyjne i tak dalej, i tak dalej. A następnie zwróć to nam w postaci JSON-a. Dla wszystkich osób, które nie wiedzą, czym jest JSON, to jest po prostu konkretna struktura danych, która pomoże nam przerobić takie dane, które wyglądają w ten sposób, na dane, które będziemy mogli zmapować, czyli wrzucić do jakiegoś systemu, po prostu mieć je w formie takich malutkich paczuszek, które będziemy wrzucali w konkretne miejsca. Więc zwracamy sobie to w tej formie. Gdybyście nie wiedzieli, w jaki sposób to zrobić, na przykład jak wyciągnąć z tego tekstu takie coś, po prostu wrzućmy sobie to do ChatGPT, po prostu napiszmy to, co mieliśmy tutaj, czyli to, co chcemy wyciągnąć, to, co mamy tutaj, a następnie piszemy mu: zrób mi z tego strukturę JSON. On po prostu nam zwróci takie coś, możemy to sobie skopiować, wrzucić tutaj i po prostu mamy gotowe, więc możemy zapisać, klikamy execute, wrzucamy sobie ten nasz plik i sprawdźmy, co się stanie. Wróćmy sobie do automatyzacji.
Jedna rzecz, o jednej rzeczy zapomniałem. Tutaj mamy output content as a JSON. Klikamy to. Możemy sobie znów zapisać, robimy execute, znów wrzucamy plik, submit, wróćmy sobie. Teraz powinno być wszystko w porządku. No i nie inaczej. I mamy gotowe zmienne, czyli z takiego dokumentu, który tak naprawdę nie miał konkretnej struktury, wyciągnęliśmy informacje, które były dla nas interesujące, wyciągnęliśmy sobie nazwę, wyciągnęliśmy sobie rok założenia, czym się zajmują, jakieś koszty operacyjne z każdego kwartału, plany na przyszłość i te wszystkie rzeczy dosłownie jesteśmy w stanie wrzucić do dowolnego systemu. Chciałem Wam pokazać właśnie w tym odcinku, że te dane da się wyciągnąć z dowolnego dokumentu, a następnie je przetworzyć, zrobić z nich bardzo fajną strukturę, a następnie można je dosłownie pakować do każdego systemu. I to nieważne, czy to będzie system CRM, czy dowolny inny system, z którego korzystacie wewnątrz swojej firmy. Dobra, a więc pewnie teraz zastanawiacie się, w jaki sposób pracuje się na co dzień z taką automatyzacją, gdy już została na przykład wdrożona do waszej firmy. I tu jest nic bardziej prostego. Przede wszystkim musimy ją uruchomić. To jest jeden z najważniejszych aspektów. Następnie tutaj mamy dwa adresy URL. Nas interesuje ten produkcyjny, skopiujmy go sobie, wrzućmy go do nowej karty. A następnie na przykład jesteśmy w stanie pracownikowi dać taki konkretny dokument, a następnie jesteśmy w stanie dać pracownikowi taki konkretny formularz i on, jeśli będzie chciał przerobić sobie konkretne pliki, żeby one wskoczyły do jakiegoś systemu, po prostu wrzuca tutaj ten plik, czyli raport, fikcyjna spółka, proszę bardzo, klikamy submit i to, co się dzieje, po prostu ta automatyzacja zaczyna sobie pracować, a następnie nam zwraca konkretne dane, w tym przypadku dane jakiejś spółki, dane finansowe, no i jakieś plany na przyszłość. Może się to komuś przydać. I następnie, gdybyśmy już chcieli to rozbudowywać, po prostu tutaj sobie albo dodajemy jakąś gotową aplikację, na przykład sprawdźmy, może mamy Pipedrive'a. Oczywiście, że mamy Pipedrive'a i nie wiem, jesteśmy w stanie tutaj upgrade'ować coś w Pipedrive'ie na podstawie danej osoby. Albo, nie wiem, jakaś inna aplikacja, w zależności od tego, z czego korzystacie, nie wiem, może Salesforce, oczywiście, że mamy Salesforce i to jak obszernie zbudowany, bardzo mi się to podoba. Mamy tutaj 18 triggerów. Mało która aplikacja w N8N ma tyle triggerów, <laughs> co ma tutaj Salesforce, no ale jedna z największych firm na świecie, nie ma co się dziwić. Dobra, z mojej strony to będzie tyle. Oczywiście dla wszystkich osób, które zostały do tego momentu, na dole w linku poniżej będziecie sobie mogli pobrać darmową automatyzację, nie tą, ale automatyzację do przetwarzania i segregowania faktur właśnie zbudowaną w N8N, także tam będziecie mieli dosłownie wszystko, będziecie mieli tutorial, będziecie mieli gotowy szablon, będziecie mieli konkretną instrukcję, dosłownie wszystko, 20 minut macie gotowe. Miłej zabawy. Z mojej strony tyle. Dzięki, cześć.